Kazimierz przerwa Tetmajer. No co to jest?
Przerwa.
Kto mi to narysował, co? No i co? Kółko i krzyżyk, tak? Macie jedynkę za pracę na lekcji.
No ale proszę pana, my to zrobiliśmy na przerwie.
No to w takim układzie macie jedynkę za pracę w szkole.
No nie no.
Kazimierz przerwa Tetmajer urodził się w...
Proszę pana, ja mogę powiedzieć?
Po co się pchasz, skoro i tak tego nie możesz wiedzieć, bo żeśmy nie przerabiali tego.
Ale ja to na Discovery widziałem, proszę pana, i ja, ja to wiem, ja to...
Powinien cię interesować tylko i wyłącznie materiał, który znajduje się w programie. Kompletna cisza ma być w klasie tak, żebym żadnej muchy nie słyszał. Rozumiecie? Teraz pracujemy z książką. Już głośniej puścić tego ołówka nie mogłeś.
Ty, słuchaj. Ja już z nim dłużej nie wytrzymam.
No, ja też.
Chciałbym, żebyśmy mieli takiego, wiesz, fest dobrego polonistę.
No, ja też.
Ale takiego, wiesz, co do matury przygotuje, co pogadać można.
Ja też.
Ej, przestańcie gadać, niektórzy tutaj pracują.
Co to jest za przeszkadzanie na lekcji? Siedlecki, jedynka.
Macie rację, trzeba zmienić na jakiegoś dobrego polonistę.
A widziałeś ty gdzieś dobrego polonistę?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.